Pokażę, jak zrobić sfermentowany wyciąg z pokrzyw. Potrzebujemy do tego oczywiście pokrzywy. Mam tu dużą ilość. I wodę. Woda najlepiej jakby była deszczowa. Jeśli taką nie dysponujemy, może być też z kranu, ale powinniśmy nalać ją na przykład dzień wcześniej, żeby ona odstała. A przygotowujemy tak. Pakujemy do pojemnika wszystko. Zalewamy wodą. Tak przygotowane pokrzywy powinny stać w cieniu w chłodnym miejscu. Następne, co musimy robić, to przynajmniej raz dziennie przez kilka minut mieszać tą zupkę, żeby ją napowietrzyć, bo to sprzyja fermentacji. Dzień trzeci. Już ładnie fermentuje. Widać bąbelki. Gdzieś wyczytałem, że taki wyciąg z pokrzyw śmierdzi jak krowi mocz. No i faktycznie, jeśli ktoś miał do czynienia z krowami, to rozpozna ten zapach na pewno. Minęło 7 dni. Fermentacja już się zakończyła. Wczoraj jeszcze było pełno burzyn, dzisiaj już nie ma śladu. Trzeba natychmiast przecedzić od tych pokrzyw, żeby nie zostały żadne części rośliny, bo jeśli zostawimy, to ten preparat będzie nam się psuł, gnił i nabierze mdlącego zapachu, do czego nie powinniśmy dopuścić, bo w momencie jak się zacznie psuć, gnojóweczka traci swoje właściwości. Dlatego nie zwlekamy i cedzimy. Jeszcze się przyznam, że mieszałem codziennie może z 15 sekund i to w zupełności wystarczyło. Fermentacja przebiegła szybko, sprawnie. Tu mam już odcedzone 15 litrów. Jakieś 10 zostało mi jeszcze z farfoclami, ale tam to pójdzie od razu na bieżący użytek. Taka gnojóweczka zapobiega chorobom i odstrasza szkodniki. Dzieje się tak za sprawą elicytorów, substancji wzmacniających naturalną odporność rośliny. A wygląda to tak, że na przykład niektóre liście twardnieją i stają się odporniejsze na wysokie temperatury, inne znów robią się gorzkie, żeby odstraszyć roślinożerców.
Na przykład komórki, skórki jagód robią się grubsze, żeby chronić miąższ. I tak to ogólnie wygląda. Możemy tym opryskiwać rośliny, na przykład pomidory, melony lubią opryski wzmacniające. W tym celu robimy taki preparat 20%, 2 litry gnojówki, 8 litrów wody i takim czymś pryskamy raz na jakieś 10-15 dni. Nie robimy tego częściej, bo to nie jest preparat do codziennego podlewania i również podlewamy tym glebę. Wystarczy 10% roztwór, litr pokrzyw do 9 litrów wody. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, dobra gnojówka to taka, która śmierdzi moczem, a nie mdlącym, gnijącym zapachem.